Ho, cześć, z tej strony wasz ulubiony Janusz w Minecraft, a to jest Wieścraft, odcinek kolejny, słuchajcie. Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G dwa A, pierwszy link w opisie. Dzisiaj przechodzimy do końca tą niesamowitą wieżę, którą w poprzednim odcinku zaczęliśmy penetrować, hehe. I wiecie, no, tak, jak nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to serdecznie polecam nadrobić czym prędzej. Dzisiaj wchodzimy do tego tajemnego pomieszczenia, gdzie tu jest po prostu ogrom różnych mobów, słuchajcie. Ja się staram dzisiaj zrobić cokolwiek się tutaj da, żeby wszystko tutaj rozwalić jak najprędzej, żeby tutaj zwyciężyć jakieś dziwne pająko, szkieleto, coś się mi tu, kurde, chodzą i zaczęła się właściwa walka, słuchajcie, według mnie teraz. W poprzednim odcinku pokonywaliśmy, słuchajcie, pierwszą przeklętą duszę tego dungeonu, czyli wielkie witherowe szkielety. Jeśli nie widziałeś tego, to obejrz koniecznie, bo naprawdę ja tutaj się staram, słuchaj, z tą serią, więc zostaw łapę i suba, jeśli ci się podoba. Idzie znośnie dosyć mi tutaj walka z tym czymś, czyli to są chyba szkielety odwróconą grawitacją po prostu. Jednakowoż trafiają im się enchantowane łuki. Coś mi mówi, żeby to rozkopać. Nie, nie wiem co, słyszę takie głosy czasem, no wiecie co jest pięć. Dobra, to był po prostu jakiś generator prądu prawdopodobnie, albo frajdy. Hehe. Dobra, ja sobie troszeczkę regenerację załączę. Tutaj bym sobie... O, ja mam strasznie mały zasięg na tym rapierze, wbrew wszystkiemu, okej. Dzisiaj staramy się też nabić ile się tylko tego experience'a da. Zależy mi na levelu. I to kurde bardzo, nie? Więc klepiemy wszystko jak tu chodzi normalnie. Staramy się... What the fuck, nie zginąć czasami od jakichś dziwnych guli innych szmuli. Uważamy kurde bele tutaj ostro. Widzę, że ten miecz ma naprawdę... What? To strzeliło w tego szkieleta? Okej. Dobra, fajnie, że te dwa potwory walczą ze sobą, a ja mogę w tym czasie się tobą zająć bez problemu. Dobra. No to jest teamwork, kurde, to mi pomogły dopiero. Zarą, kurde, misją, że też oczywiście, że słuchajcie, lubicie dalej tę serię. Ja się mega zabaw... zabaw... Za, mega za... Mega się bawię, nagrywając dla was... Nie, no małe creepery, serio! Ha, a, to jest mój odwieczny problem. Wypierdzielej mnie stąd, mały kurde, szkodniku ty. Wypier papier! A, pierdyka, mam nadzieję, że się równie dobrze bawicie, słuchajcie co ja, bo po prostu muszę wam powiedzieć, że tak się dobrze bawię nagrywając tą serię. Ej, widać po mnie, nie? W ogóle, w ogóle nie mam stresu, w, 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 w ogóle nie denerwuję się, jak mi nagle creeper wychodzi skądś, albo jakiś mega, ultra, super, hiper, mega, duper mutant. Nie, no w ogóle to jest sama frajda, sama zabawa, słuchajcie. Czy to jest, um, tak, to jest to coś, to coś słabego na szczęście. Shift plus right click pick up blocks entities. Ja nie wiem jak to działa, słuchajcie, jakoś nową zdolność odblokowałem sobie. Słyszę za to, że coś mojego rozmiaru, czyli duże, jakby tutaj kroczyło gdzieniegdzie, więc um, ja słyszę kroki czegoś, co człowieku tupie. Jak ja, kurde, po Sylwestrze normalnie, nie? To łazi nade mną.
Dobra, trochę się boję. Dobra, jest kolejne pomieszczenie tych szkieleto, tych, tych. Tu już się spawnery zaczęły, więc muszę uważać. Bo kurde, tych pajączków też nie jest mało. A w ostatnim odcinku, jak pamiętacie, zużyliśmy niestety koksa na pokonanie witherowych szkieletów, kurde, mutantów. Bo stwierdziłem, że trzeba, nie? Są w ogóle jakieś, kurde, mocne pająki, szczerze mówiąc. Jeśli ja biję takie obrażenia, jakie biję, a biję całkiem ładne, to one są, kurde, strasznie wytrzymałe, biorąc pod uwagę, że ja mam, kurde, efekt strength na sobie. Dobra, cyk. Ja se muszę tutaj was rozwalić wszystkich oczywiście. Czym więcej pokonamy mobów, tym lepiej, bo odblokowujemy kolejne zdolności, jakby nie było. I chociażby dash nas się, nasz się będzie rozwijał i tak dalej. Dobra, ja bym sobie tutaj was najpierw um, spawner zepsuł, bo czemu miałbym wam, kurde, pozwolić się dorespiać? Po drugie, zebrałbym sobie te strzały. Po trzecie, zjadłbym coś, bo one nie biją aż tak mało, jakby się zdawało. To jest kwestia, że one enchantowane łuki mają. Dobra, wiecie co? Ja sobie to pomieszczenie zostawiam. Naprawdę niewiele brakuje, żebym zdedał, a nie chce mi się tu wracać po milion razy znowu, nie? Już powiem wam, tutaj wrócić nie jest tak prosto, jak się wydaje. Chyba że będę korzystał z teleportu, kurde, tutaj bezpośredniego do deadpointa. Z czego nie wiem, czy z tego korzystać, słuchajcie, nie wiem, bo wy zdania mi jeszcze nie wyraziliście. Więc ja sobie myślę, kurczę blade, czy tutaj wiecie, bo mam takie coś z waypointów tutaj z minimapki, ale nie wiem po prostu, czy z nich korzystać. Te szkielety, te pająki, to jest jakiś kurde horror po prostu. No patrzcie, ile to wytrzymało, no przecież to miało człowieku tyle H P. Czy to jest enchantowany pająk, ja przepraszam bardzo? Czy, czemu ty jesteś... Wytyfy are you doing? Dlaczego ty jesteś kurde enchantowany? Dobra, ja ci piętnaście obrażeń, człowieku, biję. Człowieku pająku, dobra, dawaj, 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 kurde. Spiderman normalnie. Pyk. Dobra, jakoś na szczęście idzie je porobić, bo nie są jakieś, kurde, super, wiecie, odpaszone pod względem... Pod względem mechanik, które jakieś tutaj reprezentują sobą. Ale pod względem wytrzymałości te pająki, kurde, w ogóle biją wszystko, co na głowę, co, co, co widziałem na oczy, nie? Dobra, ja się tutaj muszę, kurde, bezpiecznie. Ten jest na szczęście słabszy. Za dwudziesty level, więc chyba serce dostanę dodatkowe. Ja sobie tutaj... Ja słyszę jakieś dziwne dźwięki z kolejnego piętra. I mam wrażenie, jakby faktycznie przed chwilą walnięcie go w głowę biło więcej, nie? O, znowu ta ryba, kurde walona. Ja bym sobie tutaj, kurde bele, tak poszczelał trochę do nich. Szczególnie, że oni się nawzajem, kurde, powykańczali częściowo. Co jest mi bardzo na rękę. Dobra, kolejny rozwalony przeze mnie. Super, tylko strzały mi się bardzo szybko kończą. Szybko spawner rozwalamy, super. Mogę ich ominąć, to jest najlepsze chyba w tym wszystkim. Um, drodzy państwo, ja tak zapraszam. No, zapraszam, zapraszam. Tak, żeby nikt dwa razy w pierdzielu nie dostał, nie? Dobra, pięknie.
O kurde, ale ten to normalnie aż za bardzo wziął to do siebie, że zaprasza mnie. Dobra, hopie. Regeneracja. Cyk. Ja muszę jakieś zaklęcia lepsze, kurde, pokupować. Albo pozdobywać w jakiś sposób, bo tutaj to jest po prostu, słuchajcie, jakieś przesady z mnie. Dobra. Ja tu pana cyk. Cyk za dziewiąteczkę. Nie wiem, w głowę może będę celował, to może więcej będę bił. Miecz mi się kończy, to jest chyba najgorsze. Co mamy za ścianą? Aha, to jest ten mutant tutaj, tak? Nie, no super, naprawdę. <laughs> Oh, damn! Utknąłem między młotem a kowadłem dosłownie. Jak ja nie rozdupczę im tych spawnerów. A one, kurde, się na w ogóle suficie respią. Ja powiem wam tak, ja to walę. Ja to szczerze walę. Ja sobie na pewno zwiedzę ten dungeon kiedyś dokładnie. Jak w końcu będę miał seta na ten dungeon. Bo na razie to kurde się nie czuję na pewniaka. Póki co to wiecie co robię, że tak powiem, taką cwaniaczką zagrywkę normalnie. Cwaniaczek za pięć dyszek normalnie, człowieku ci mówię. O! Kurde, zapomniałem, że tu jesteś tutaj w rogu. <laughs> Więc ja sobie ciebie rozwalę. Przy użyciu tego jakże mocnego miecza, aczkolwiek dalej jakiegoś dziwnie słabego w porównaniu do wszystkiego innego. Wezmę sobie siekierę. Zwalę sobie tutaj pięknie, ładnie, słuchajcie. Ja teraz taktycznie tutaj, że tak powiem. <laughs> Co prawda trochę oszukaństwo, ale kurde, cel uświęca środki, prawda, moi drodzy? Uważam, że to jest mądre posunięcie. Cyk. Chcieliście, jak to się mówi, wydymać Freda? No to teraz, kurde, macie. Fred wydymał was. Że, że tak powiem. O, kurde, tylko muszę szybko wbiec tutaj. Spawnery poniszczyć, bo się pająki będą respić, kurde, w dużej ilości. Mam nadzieję, że to editable nie oznacza, że on, kurde, bele przyzwyczaja się do tego, że ogień go bije, nie? Dobra, padłeś. Nie powstawaj. Okej, wy se tutaj wiście pod tym sufitem, wy mi nie przeszkadzacie. Nie podskakujmy, bo będą widzieć mój hitbox z daleka, jak będę podskakiwał. Dobra, tędy się włazi. A to jest kolejne pomieszczenie, tak? Jak rozumiem. Dobra, bierę co mam. Dobra, muszę tutaj, kurde, rozwalić ich ile wlezie. Ło, miecz mi puścił. Holy shit! Mam mało H P! Dobra, regeneracja, super. Hej! Dobra, padłeś, super. Ja muszę sobie miecz standardowy minecraftowy wziąć. A, może tak Wanda sobie użyję. To jego ostatnie użycie, co prawda, ale no kurde, regeneracja w cenie. Dobra, ja sobie tak myślę, kurde, żadnych strzał, żadnych mieczy, żadnych nic. Ja tu wchodziłem na pełnym kozaku do tego dungeonu, nie? Tak chcę przypomnieć. Słyszę cię. Zamknij się tam. Withered Bone mamy, zwitherowaną kości.
Dobra, jeden mniej. Da! Wypierdzielej! Wypierdzielej! Dobre. Mamy to. Dawaj to. To też, <laughs> to też dawaj. Bardzo dobrze, słuchajcie, taktyczny pierd. Gamingowy pierd został zrobiony. Hełm, kurde, chyba mi puścił już tak ostatecznie. Także nie wiem, kurde, chyba strengthta to już... Chociaż nie, no strengthta jeszcze mam z tego, co widzę. Także bije całkiem sporo w dalszym ciągu. O Jezus, nie wiem, czy się już nie zawracać, słuchajcie, z tego dungeona, ale no to jest, kurde... No to jest ostatnie piętro, nie? Tak naprawdę, więc chyba wszystko już zwiedziliśmy, co tutaj się da. Ja se tu oczywiście złoto zbieram, bo złoto to jest, kurczę, najlepsze, co tutaj się dało zbierać po prostu. O, czy ty naprawdę... A, co za, kurde, głupi potwór! Ja nie wierzę po prostu, co on zrobił, nie? On naprawdę podpalił wieżę, która jest zrobiona. To nie jest wełna, ale kurde z drewna między innymi. Przecież to wszystko spłonie zaraz. Dobra, ja muszę zobaczyć, co jest tutaj, zanim, kurde, w ogóle to spłonie wszystko. Więc pytanie moje, mam nadzieję, że... Dobra, nie wygląda to, jakby miał tu być jakiś super, ultra, hiper boss, są tylko te, kurde, bele szkieleto ten. Jest więcej jedzenia. Szanuję, szanuję bardzo. Więcej złota, chleba też mamy tutaj sporo. Drodzy państwo, a to ryba, kurde. Łyba mnie, kurde, atakuje, więc na ciebie wyrąbane w sumie mam ryba. Jakbyś mnie, kurde, przestała zaczepiać, byłoby super, wiesz? Jezus. Czemu ja ci biję po jeden? Wytyfy! Kill. Ej, no ze wszystkiego, co mnie, kurde, mogło zaatakować, żebym od ryby padł. Dobra, jakiś zombie, kurde, coś tam. Oho, widzę, że tu się pali, a tam jest golem jeszcze jeden jakiś. Dobra, level. Dobra, pięknie, ładnie, powiem wam. Złota na pewno nam, nam wystarczy na dłuższy czas. Zbroję, kurde, tylko widzę, że ja muszę lepsze zrobić, bo z tym, co ja mam, no to za dużo tutaj nie powojuję. Bo już mi się, kurde, kończą te wszystkie przedmioty. Ja pierdykam i tam się za mną pali, ja po prostu słyszę. Ja pierdykam, no musiał to podpalić, nie? No nie mógł, kurde, no nie mógł inaczej. Dobra, fajnie, że jest dzień i one się nie respią przy okazji, bo jest mi o tyle prościej. Także to na złote marchewy, złoto i ogólnie emeraldy, nie? Naprawdę polecane miejsce przeze mnie. No kurde, punkt turystyczny jak się znalazł, nie? Dobra, ty się palisz tutaj, więc ja bym sobie może, tak, ale tak taktycznie tylko, bym sobie sprawdził, czy tam nie ma ukrytego czegoś. Niby są tam przeciwnicy, nie? No a tych jaszczurów jest tam dużo. Wiecie co? Może ja sobie lepiej daru... Przepraszam, ale ty jak E T wygląda. A czym ty jesteś? Ty bijesz? O, dobra, to coś bije. To coś bije i wydaje głośne dźwięki. Ja myślę, że stąd zwiewamy, wiecie? Dobra, nie zaliczam tego na pewno do... Oh, Najłatwiejszych dungeonów. To co to, to, to nie, muszę powiedzieć. dwudziesty level mamy, to będzie można wykorzystać przy enchancie. dwudziesty pierwszy, nawet lepiej, chociaż trochę zużyję na teleportację się. No ale to nie jest aż taki problem, nie? Lekka teleportacja powiedzmy. W ogóle tu szkielety się przeniosły z tamtego dungeonca. Więc wiecie co, może przejdziemy się do tego obok w sumie też. E, tak, żeby jeszcze, kurczę blady, sprawdzić, co tam jest, nie? Jak już za ciosem idziemy. O, przepraszam, Spira akurat chciałem. No to jest, kurde, fajny przedmiot, który no dużo nam pomógł na pewno, jak do tej pory gry. E, aczkolwiek tak widzę, że potrzebuję na przykład smoczych itemów, bo w tym co mam, ta, taki dungeon, to nie mam szans po prostu. Jeśli tam by był jakiś boss, a nie tylko takie pachołki, na które trafialiśmy, no to, że tak powiem, mógłbym się pożegnać e, ze wszystkim po prostu, bo dostałbym taki wpierdziel, że, że to się w głowie nie mieści. Dobra, fajnie jakbym mógł dojść do was i was uderzyć i by mnie wąż, kurde, w pięty nie gryzł. Ja nie wiem, co te węże mają do mnie, naprawdę. Jakoś, kurde, bele zaczepiają się po prostu mnie. Jak na złość. Dobra, nie mam many. Muszę se tutaj użyć, cyk. No tutaj se nie wykorzystam teraz. Naciągnijmy sobie, wejdźmy sobie, bo tutaj będą skrzynki jakieś z tego co pamiętam. Łatwo. <laughs> Otwieramy skrzynkę, co tu mamy? Tight Arrow, not included by water. Rope Arrow, o, to bym se wziął, kurde, przetestował nawet. Ty, ale to pewnie będzie trzeba z łukiem testować, więc czekaj, ja se muszę tak, to odłożyć. E, tego nie biorę. Biorę se tom, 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 tom. Ja chcę zobaczyć, jak to działa, słuchajcie. Po drugie, mamy kolejną. E, Monstery, kurde, Bell Explorer Map. I tam mnie w drugą stronę prowadzi. Noż ja pierdyle, no. <laughs> Gdzie jest poprzednia, nie? Ja muszę zobaczyć, porównać. Dobra, mamy tutaj ziomka o umiejętności Magnetic. Na szczęście, no kurde, Magnetic to nie jest aż taki mocny. Enchant raczej słaby dropnął, więc nawet nie sprawdzam. Później będę sobie pluł w brodę najwyżej. O, nice. Okej, zanotować. Skrzynki z Blackstone'em jak najbardziej otwierać, bo mogą być tam fajne... Czemu te węże mnie atakują? Noż jasna, ciasna po prostu, o co wam chodzi? Ja lubię węże, węże są spoko. S, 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 wasz też s, s, s. Muszę wam powiedzieć, że miejsce, do którego trafiłem, jest naprawdę piękne, kurde. I są takie w ogóle góry z tego, co widzę. Mamy bardzo ładny tutaj lasek, kurczę, no, mega mi się tutaj podoba. Pytanie moje tylko i takie naj, naj, najprostsze po prostu brzmi. Czy ja mogę coś tutaj znaleźć fajnego? Tu widzę jakiś statek. Ja bym się do tego statku, szczerze mówiąc, udał. Gdyż już ponieważ, dlatego, że wiem, że w statkach można różne rzeczy znajdywać. Więc ja bym się tam udał po prostu w celu takiego mm, przejrzenia, rekonesansu. A nuż widelec y, motyka siekiera, tam będzie jakiś przedmiot, który się uda ubrać czy coś. A jak mówię wam, no potrzebujemy znacznie lepszych przedmiotów, bo to co mamy, no to kurde, no po, przede wszystkim to się rozpada już, a po drugie to to nie są zbyt wytrzymałe itemsy wszystkie. Więc czeka nas moi... O, krowa, ale nie, to nie będę bił krowy. Dobra. Pillagery! Świetnie. Polowałem na was od paru odcinków. Pyk.
Pyk. A ja tutaj, człowieku, będę ich pięknie, ładnie dystansowo robił najpierw. Oczyszczę sobie trochę terenu. Ja myślę, że kurczę, warto będzie ich tutaj atakować. W ogóle, powiem wam, że sprawdzałem sobie mm, i wiem już, że istnieją tutaj spore wioski pillagerów. Naprawdę. Które warto będzie się wybrać, bo warto będzie tam eksplorować, bo naprawdę dużo rzeczy tam można zdobyć. Dobra, na szczęście z wami nie jest tak ciężko. Bym powiedział e, łatwo, hehe. Ale kurde, nie wolno takim flame playerem być. Nie wiem, co to jest, kurde, bo nadal ani razu czymś takim nie oberwałem. Dobra, pięknie. What? To podpala! Mogłem się spodziewać po kolorze, ale nieważne. Dobra, barele są pełne, ja muszę ten statek przejąć w imieniu, kurde, mojego królestwa, które będę zakładał dopiero. Przejmuję ten, kurde, statek, przestań mnie podpalać, mendo jedna. Huh, bierę, joinkt. Dobra, co my tutaj mamy? Jakieś nedrowe bloki. Mamy jakiś barel, ale to, to kurde, generalnie no tutaj nie ma nic drugiego, nie? To jest takie, widzę sobie kolejny mini dungeonik, który mogliśmy podbić. W ogóle z tego, co mi się zdaje, ja nie mogę bić świniok, ani krów, ani świń, tak szczerze mówiąc, słuchajcie, bo z tego, co mi się wydaje, co się no wiedziałem, to nie wiem, czy zabijanie na przykład świń nie powoduje tego, że mam większe problemy z zyskaniem szacunku u villagerów. Tak przynajmniej ta teoria brzmi. Okej, ja już widzę, że jaszczurka czeka na mnie, tam widzę portal, więc fajnie. Gorzej, że nie wziąłem ze sobą łóżka żadnego, wszystkie łóżka sobie porozstawiałem gdzieś. E, ale mamy tu wełnę i mamy piękny widok. Ja myślę, że takie klimatyczne miejsce, słuchajcie, zasługuje. Chciałem w ogóle do tego portalu podejść w dzień, bo wydaje mi się, bo nie wiem, widziałem, że jakieś orby potrzeba i tak sobie myślę i tak sobie rozkminiam moją główeczką, kurczę bladę, moim metalowym kubeczku, kurde główeczku. Czy ja nie potrzebuję czasami po prostu tych najnormalniej w świecie e, ze spawnerów dropów, kurde, żeby móc sobie, nie wiem, otworzyć portal do jakiegoś bossa czy coś. Oczywiście, że nie będę szedł walczyć, to nie ma nawet to tamto, dobra. O, <laughs> te pierdy losowe są super. Naprawdę. <laughs> Kiedy zapominam o tym, że mam, kurde, słuchajcie, item, który sprawia, że pierdzę. I czemu widzę tam ponurego żniwiarza? Proszę, nie przyjdź do mnie. Tam jest ponury żniwiarz, nie, naprawdę. Ja muszę przespać, słuchajcie, noc, bo... Um, nie, po prostu nie. Po prostu podziękuję. Ja, ja naprawdę w nocy nie będę się... A nie, to, to jest ten pillager z tego, co pamiętam. Słuchaj, typie, ja se tu połoszczelam do twojej pozycji, bo z tobą nie jest za ciekawie. To ma strasznie dużo życia, wbrew wszystkiemu. Więc ja sobie go postrzelam trochę i teraz dopiero zejdziemy. I teraz, człowieku, ja idę i na pewniaku normalnie robię mu wjazd na chatę. Możemy skoczyć na drzewko. Drzewko mnie trochę przystopuje, pięknie, ładnie. Tam lizard za mną jest, ale najpierw tego ziomeczka wykończymy. O kurde, da boomer. Da boomer, dobra, pięknie, ładnie. I tak sobie myślę, czy ja do ciebie podchodzę, czy ja do ciebie nie podchodzę. Kraby w kraby w kraby. O kurde, kolejny boomer. O!
Dobra, nie wiem czemu. Sami go się nie da trafić w ogóle, ale okej, może tak powinno być. Dobra, dzień dobry panie. Czy ja mogę z panem zawalczyć i nie, nie wiem, nie zginąć tak na dzień dobry? Okej, to mi się podobało całkiem, że mogłem cię kurde rozwalić w ten sposób. Pięknie, ładnie. Lizarda zostawiam, bo z tą jaszczurą to ja nie chcę walczyć w tej chwili. A chciałem zobaczyć ten portal. Czy ja na przykład jak mam te orby ze spawnerów... Yy, dobra, yy, te portal needs more orbs. Okej, czyli to nie jest to definitywnie. Yy, ale ja jeszcze miałem tam portal z tego co pamiętam do Netheru, który chciałem sobie, sobie no, yy, troszeczkę yy, obrobić, prawda? Czy ten pająk będzie miał tyle samo H P co... No nie, ten jest prostszy niż tamte kurde w dungeonach. Także mam potwierdzoną, słuchajcie, teorię, że to są konkretnie tam specjalne pająki, nie? I okej, moje życie zostało, słuchajcie, powiększone. Mi się bardzo podoba i słyszę, jakby mnie coś atakowało. Dobrze, panie portal, dobrze, dobrze, dzień dobry. Złota nawet nie biorę. Szkoda mi cza- O kurde, kolejny koks! Nie, no nie ma to tamto. To wygląda, jakby podkładał te koksy. Dobra, bierę se to. Wiecie co? Y, to odkładam. Flaming Quiver, dobra, to będzie z tego co wiem z tych dungeonsów. Echo of the Value. This vocals upon... A ja to nie wiem, nie obchodzi mnie to, fajnie brzmi, bierę. Y, nie mam strzału, okej. Dobra, panie Quiver. Czy ty mi dałeś strzały jakieś? Nie dałeś mi strzał, no przecież halo, no. The next seven arrows you shoot into burning arrows. Aha, bo to jak strzelisz, okej. Co my tutaj mamy? Często negate hits. Fajnie. Longer jump or dodge ability cooldown. Ale sześć armoru. Kurde, no niestety stracę strength, więc na razie idę sobie na tej. A dopóki, kurczę blade, nie ogarniemy żadnego tego innej alternatywy, to po prostu założymy sobie to jako kolejną zbrojkę, nie? Tak myślę. Mamy tu jakieś bloki lodu. To wygląda, jakby smok to uderzył, nie? W to miejsce, tak szczerze. Ale to może są po prostu ruiny, wiecie, jednego z tych zamków, bo tutaj ruin naprawdę jest co niemiara. Dobra, tego lodu nie będę niszczył czasami, nie wiem, może jakiegoś smoka striggeruję, jak je zniszczę. Ja sobie przejrzę dzbany, okej. O, o, z tych dzbanów leci są itemy. Ho! Warto rozwalać dzbany. Nie bądź dzban, rozwal dzban. Dobra, wiem, że coś mnie goni. Ja pierdyle, no znowu węże! Walone węże, kurde, ja nie wiem, ja muszę po prostu, słuchajcie, jakiś dungeon z wężami znaleźć, nie? I wszystkie zniszczyć. Okej, czy to jest wioska, czy tylko mi się wydaje, że tu jest wioska? A tu jest wioska, ale my jeszcze nie mamy pewnie tej reputacji wbitej, nie? O Jezu, na pewno nie mam reputacji u węży, nie? To na pewno, na sto dziewięćdziesiąt procent. Ja bym se zobaczył, kurde, zaatakujecie, zaatakujecie, no to nie. Panowie, ja tylko przejazdem, ja tylko przejazdem, spokojnie, golem też będzie mnie napieprzał, tak? Golem też idzie na mnie. A kurde bele! Żebym się wieśniaków musiał bać w Minecrafcie, to już naprawdę jest dziwnie na tej paczce. Dzień dobry. Ja tylko przejazdem, ja tylko przejazdem, panowie, ja tylko przejazdem, ja tylko do tam, tam, tu, o ja tutaj na tej, ja ten way, waypoint se chcę ustawić, tak? Dajcie mi przejść, proszę. Mam nadzieję, że nie dostanę klątwy Posejdona zaraz. Yy, piknie ładnie, ja sobie tutaj płynę, tam jest rekin, a ja sobie wejdę tutaj na wieżyczkę. No, wejście jest chyba tędy. O.
O, fuck! Co jest? Czym ty jesteś, przepraszam? Czemu ty jeździsz na takich tych, kurde? Ja cię, ziomku, nie chcę zabić, czy coś. Nie, naprawdę. Ja naprawdę nie... Nie no, kurde, chopie! Daj spokój! Bo ci wpierdzielę, naprawdę. Ja nie chcę, bo punkty reputacji tracę za każdą walką z villagerem, ale kurde no... No nie pozostawia mi wyboru zaraz normalnie, jak tu będzie dalej wbijał, nie? Dobra, jestem prawie na szczycie. Tutaj jest ten kamień do zapisywania, z tego co wiem, teleportacji, dokładnie. Askmarid, nie wiem jak się nazywa mój dom. Oj, mamy skrzynkę. O. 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 Paragilder? Calf a fly. <gasps> Jak będę takie dwa miał, to będę mógł latać, słuchajcie. To znaczy bardziej szybować. Ale wiecie co? Ja sobie myślę, że na dzisiaj to będzie tyle. Ja sobie muszę przejrzeć, słuchajcie, rzeczy, jakie my tam mamy do porobienia. Wrócić do domku, trochę się uzbroić lepiej. I co wam powiem? Dzięki wielkie za oglądanie, słuchajcie, zostawcie łapę, suba, jeśli odcinek wam się podoba, i zobaczenia w kolejnym odcinku Wieścrafta. Już niedługo. Pamiętajcie, że próg łapek pod poprzednim odcinkiem. To co? Do zobaczenia. Cześć.